Siemanko, widzowie, z tej strony Bakuson dziewięćdziesiąt cztery. Witajcie w pierwszym odcinku z serii y, Przygody Diego. Y, zanim przejdziemy do odcinka, to zachęcam do zostawienia suba, lajka i komentarz, czy, czy podoba wam się seria. No i jak będzie dziesięć lajków pod tym filmem, będzie kolejny odcinek. Dobra. No to już przechodzimy do odcineczka. Tutaj yy, i opowiem wam trochę o, o Diego. Diego, Diego, ma, Diego Evans, tak nasza postać się nazywa. Yy, ma siedemnaście lat, mieszka z tatą i z bratem. Yy, pewnie się zapytacie, gdzie, czemu nie z tatą i z, nie z mamą? Bo mama mu umarła, gdy Diego miał dwanaście lat. No, wie, to smutny, smutny, smutny ten Diego przeszedł y, rzeczy w, w życiu, ale na razie tak już się przyzwyczaił. Chodzi co... praktycznie co kilka dni chodzi na cmentarz do mamy, tam y, znicz zapala. Mm, ma brata, tak jak mówiłem, wspominałem, młodszego od siebie. Jak, y, y, brat Jak, Jacob, który ma piętnaście lat, jest młodszy o dwa lata od Diego. Chodzi do tej samej szkoły co on, co Diego, tylko że wiadomo, że do innej klasy. No i zainteres-, zainteresowania Diego to są, jest takie coś jak me-, mechanika, czyli wiecie, motoryzacja i koszykówka. Czasami sobie lubi pograć. I motocykle. Lubi sobie tak pojeździć na krosie. Czasami wypożycza sobie i sobie jeździ. I sobie jeździ, jak sobie wypożycza. Tak po takim górskim terenie. Bo nie ma prawo jazdy. Pewnie się spytacie, jak wypożycza? No, no z tatą sobie jeździ samochodem. Tata tam mm, podaje swój dowód i ten. No i pozwalają mu jeździć.
Jak widzicie, stan konta to pięćset dolarów. Praca na razie taka szkoła. Chyba i, i najważniejsze, że yy, na razie na start jest pięćset dolarów, ale yy, Diego będzie dostawał od taty swojego co dwa dni kieszonkowe. Co dwa odcinki kieszonkowe w, w, w kwocie sto pięćdziesiąt dolarów. Kurde, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. sto pięćdziesiąt dolarów. Mm. Pewnie się spytacie, czemu, co tak dużo będziemy dostawać? No bo yy, tato Diego jest mechanikiem, ma własny warsztat samochodowy. No to właśnie i może też tak być, że będziemy mu pomagać w tym warsztacie. I jeszcze nie zapomnę, to na tyle na razie o całej historii Diego. Tylko jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że nasz Diego będzie się starzał co dziesięć odcinków. Czyli jak ma teraz siedemnaście odcinków, siedemnaście lat, za dziesięć odcinków będzie miał osiemnaście i tak na przykład jak, i tak, i tak po kolei, wiecie o co chodzi? Wiecie o co chodzi. Dobra, to wsiądziemy na rowerek. No i ja pojadę sobie teraz właśnie do szkoły, bo trzeba iść na lekcję. Więc zrobię wam takie krótkie cięcie, bo szkoła jest u daleko. Będę jechał, jeszcze może mi G T A wywalić, bo ten. Ale zanim zrobię cięcie, to wam powiem, czy, kim się inspiruję, żeby znów nie było jakichś głupot w komentarzu. Inspiruję się Kaluchem. No, z prawdziwym życiem. Prawdziwe życie. To, to też tutaj będzie właśnie Diego. Żadne gangsterki, tylko... Yy, tylko właśnie prawdziwe życie, tylko przygody Diego. Inspiracja, będzie inspirować się tym, Kaluchę. I piszcie w komentarzach, czy podoba wam się seria i czy i wysyłajcie jakieś modyfikacje, żeby mógł urozmaicić tą rozgrywkę. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu, jak ja już, jak już dojadę do szkoły. Dobra widzowie, Diego już dojeżdża do szkoły i znów aż w tym G T A to troszeczkę czas trzeba, nie wiem czemu tak to jest.
Dobra, niech będzie sobie damy tak na jeden, ale niech będzie ósma. No i jeszcze lekcji Diego nie ma. Dobra, idziemy. Idziemy. O, jeśli jeszcze dzwonka nie ma, to was oprowadzę. Muszę się nawodnić i najeść, bo Diego tam padnie i wyląduje w szpitalu. Dobra, idziemy sobie. Dobra, B M X tam stoi. Dobra. Pokażę wam, yy, gdzie Diego będzie miał W F. Tutaj jest ochroniarz na obiekcie szkoły, który pilnuje uczniów, żeby nic im nie zagrażało. Tutaj będzie miał Diego W F. Tam już ktoś sobie rozgrzewkę robi. Biega chyba big, big, big test robi. Jakaś baba. A to nauczycielka była. Tutaj jest nauczycielka. Ta, co pali papierosa. Dobra, to idziemy. Jeszcze nie ma dzwonka.
Just remember, there's always four twenty somewhere in the world.
It's normal to spy on your girlfriend.
Dobra. Siema, Moldo.
I'm a middle-aged failed writer who works on a sitcom I hate, so everything's just great.
Bo słyszałem, że masz jakiś problem do mnie.
I'm a hack in a town full of hacks, so I guess I'm right at home.
Wyzywałeś mnie.
Ain't got time for...
Właśnie. Bo wiecie, jak przychodziliśmy sobie, żebym wam pokazał... Żebym wam pokazał, gdzie Diego ma W F, yy, obiło mi się, Diego, Diego usłyszał, jak się z niego ten gościu śmieje, że nie ma mamy. No to Diego, Diego ten, to, so, to Diego wziął to w sprawę w swoje ręce, no i leży tam znokautowany. Najgorsze, że chyba, nie wiem, nikt tego chyba nie widział, chociaż chodzą, o kurcze. No i zrobili zdjęcie, zaraz tutaj nauczyciele się zbiegną. No i Diego będzie miał przypał, bo tutaj gdzieś powinna być kamera.
Dobra. Jak coś będzie się działo takiego u dyrektora, jak wyląduje albo coś, to wam powiem, ale po krótkim cięciu, bo idę do, na lekcję. I dobra. Dzień dobry. No i tak, widzimy się za, za jakąś, za jakiś czas. Dobra widzowie, ja już po lekcjach. No i stało się to, co myślałem. No, że jak to już donieśli nauczycielom. D- Diego dostał za, y, musiał iść do dyrektora. No i się porobiło tak, że dostał uwagę. No i co najgorsze, do, do powiadomią ojca. Diego się właśnie tylko tego bał. No i tam jak na razie dobrze obiegło, że nie będą problemy prawne, policyjne, tylko bo gościu się obudził. No i wszystko, bo poszedł do higienistki. No, co tu się dzieje? Poszedł do higienistki. Tam mu tam dała <laughs> tabletkę na ból głowy, no i przestała go głowa boleć. Tak właśnie Diego tak mocno mu przywalił, że leżał sztywny. Dobra. I za-, zanim wrócimy do domu, to sobie pojedziemy na skatepark. Skatepark właśnie, gdzie jest skatepark? Tu. A po skateparku zobaczymy, co się będzie działo. Na razie bym nie chciał wracać do domu. No bo może być gruba akcja w tym domu. Już, za, już słońce tak za chmurami jest. Właśnie Diego tak kończy lekcję. Jest kilometr. Zostawcie, nie wiem, już mówiłem, żebyście zostawili suba, lajka, ale hmm, zostawcie, to zostawcie jeszcze raz ten, bo to na pewno mnie zmotywuje do dalszego nagrywania, no i, i pocieszy Diego. A w komentarzach napiszcie, czy się podoba seria, ym, jakieś modyfikacje. Dobra. Sobie jedziemy.
Bo widzicie, baba tam w słuchawkach była, no i Diego by ją przejechał. Jedziemy tak środkiem drogi, wiem, że to takie nie... nie przepisowo, ale... Dobra. To Diego jest jeszcze ten... w delikatnym stresie, że będzie miał... może dostać karę w najgorszym przypadku. Chyba że p- wytłumaczymy tacie, o co tu poszło. Ale... Wiecie, to nie, nieważne o co poszło, tylko ważne, co się zrobiło, nie? Hmm, cel na razie nic nie mamy na celu. Dług też, bo nie braliśmy jeszcze żadnej pożyczki. Idziemy sobie na skatepark. No i pyk. No, wywrócił się Diego. No bo Diego sobie tak teraz musi odreagować. Co to się, co to, co zaszło w szkole. Pyk. Chociaż dobrze, że nic nie mamy, żadnych pra- problemów z policją właśnie. Z prawem przez to, przez te pobicie. Ale fajnie, że chociaż jakaś nowa seria jest na tym kanale niż tylko farming. Farming też się będzie pojawiał. Nap- napiszę wam na społeczności, kiedy będą odcinki z G T A i tak, taki kalendarz zrobię. Taki terminarz. Ale odcinki chyba zawsze będą po, o piętnastej chyba. No będę musiał tak sobie gdzieś w dzień wolny to robić, to tak filmy zaplanowywać. Dobra, bo Diego widzę, że zgłodniał.
To sobie to i się już tak powyż, powyszal, no, poszalał sobie na tym rowerku. To jedziemy tutaj niedaleko jest y, Burger Shot. Żeby tutaj policjanta nie rozjechać. Burger Shot. O, właśnie go tutaj widzimy. Nie patrzcie na to, że się tekstury nie wczytują. Ale taki Burger Shot grałem. Dobra. Tutaj jest, widzę, jakiś klient stały. Uciekł. No, Diego tutaj sobie yy, zamówi jedzenie. Bo na razie widać, że <laughs> nie ma żadnego pracownika. I widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, widzowie, mamy. Czekaliśmy. No, krótko czekaliśmy. Jeszcze sobie wodę wykupiłem, no i hambur- dwa hamburgery. I teraz... No i chyba trzeba teraz wracać do domu, bo nie ma co robić już na tym mieście. Jest taka późna godzina. Diego musi odpocząć. Więc widzimy się po cięciu, gdy już do, jadę do domu. Wiem, dużo cięć jest, ale nie chciałbym wam dłuższego, długich filmów robić, tak? No i sobie zaznaczam dom. No i widzimy się po krótkim cięciu. Dobra. Właśnie widzowie, ja już dojechałem, schowałem sobie rower do garażu. Jak widzicie, ojciec też już tutaj czeka, ale nie chciałem z nim gadać tak poza nagrywaniem, więc mm, przywitam się z nim i pogadamy sobie. Cześć tato. Coś się zepsuło. Dobra. Cześć tato. To wszystko już wiemy. Diego dostał je karę i bo wszystko, tato się wszystko się dowiedział o tej bójce. Właśnie i kara jest taka, że nie będziemy dostawać kieszonkowego. Nie dostaniemy.
Napiszcie, ile ta kara ma trwać, bo co dwa dni- co dwa odcinki się dostaje sto pięćdziesiąt dolarów od ojca. To myśl, możecie powiedzieć, ile chcecie odcinków, żebym nie dostał kasy. Tylko pamiętajcie, że co dwa. No i kazał mi iść do domu i się uczyć. No to muszę iść. Ale takim smutnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Wie- Do zobaczenia w następnych. Yy, zostawcie suba, lajka i wbijajcie na kanały w opisie Discorda oraz na moją grupę na Robloxie. Zapomniałem zareklamować. No i bajo, jajo.